Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj wam pokażę gemowanie yy, po update'cie. Gemowanie po update'cie królowej. Maksymalna królowa po prostu w kilka minut. Także zapraszam serdecznie, uzbierałem na to itemy. Oczywiście nie będzie to kupywanie update'u, tylko wcześniej uzbierane. I zobaczmy, jak to szybko poszło. Zapraszam na odcinek. Bardzo proszę, to jest oczywiście moje konto. Myślę, że moje konto znacie wszyscy. E, tak to wygląda. Tutaj trochę zasłaniam, jak możecie sobie popatrzeć. E, tak to wyglądało w każdym bądź razie. Jestem teraz na wojnie, oczywiście jestem w klanie Polish Power. Ci więksi wojownicy, co bardzo chcą się pokazać, zapraszam, możecie do niego również wpadać. No i teraz zobaczcie, co ja tutaj mam. Mam tutaj bardzo dużo rzeczy uzbierałem. Nie będę wam opowiadał całej historii, ale zajęło to trochę, zanim uzbierałem, poza tą ostatnią flaszką, która teraz się pojawiła oczywiście. No jej nie mieliśmy jeszcze szansy mieć, ona ma przyspieszać chyba laboratorium, z tego co się nie mylę. Looking for... W laboratorium będzie dziesięć razy przy, szybciej przez jedną godzinę, czyli tak jak budowniczy na zewnątrz. I co ja tutaj mam? No, tu mam wszystko, co sobie każdy gracz może po prostu wymarzyć. E, w zamku oczywiście. E, teraz tak. Mam też jeszcze medale. Medali mam całkiem sporo. Medali mam jeszcze pięćset dziewięćdziesiąt jeden e, na dwa tysiące pięćset. Kupiłem młotki, dlatego że e, dzięki temu będę mógł kupić jeszcze nowe młotki teraz i to mi bardzo pomoże. No więc idziemy do e, gemowania królowej właściwie. Najpierw wstawimy za czarny eliksir. Wstawimy najpierw za czarny eliksir, ona to już czeka, żeby być zgemowana i Warden też. E, właściwie Wardena bym wstawił, ale nie wiem, czy mi wystarczy na królową, więc na razie, pomalutku, idziemy na królową. Królowa najważniejsza, w drugiej kolejności będzie Warden. Warden też będzie mega silny, pamiętajcie, z Wardenem będzie masa teraz nowych strategii, według mnie przynajmniej. Eee, czy mam rację? Nie wiem, ale wydaje mi się, że będzie mógł używany być w wielu, wielu różnych e, momentach, jak do tej pory jeszcze nie był używany. Wszystkiego na razie nie będę zdradzał. Poczekamy dokładnie, jak to będzie wyglądało w trakcie, ponieważ szykujemy też strategię na, na mistrzostwa i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, lecimy z królową, więc najpierw wstawię za to, co mam, ale wiecie co, zanim wstawię jeszcze królową, to pójdziemy szybko do laboratorium i zobaczę, czy jest w ogóle jakiś sens wstawiać królową za to. Co tutaj mamy do ulepszenia? No tutaj mamy wszystko max, ale mamy tak, Rage'a musimy zrobić i to koniecznie. E, nowy Rage będzie, będzie nowy Skeleton Spell. Ooo. No to nie wiem, czy wstawiać królową. No to na razie zostawimy. Skeleton trzeba zrobić, bo pamiętajcie, że skeleton jest zupełnie inny teraz. No więc tak. Mhm. Lecimy już do tej królowej. Nie ma co przedłużać, więc ja wstawiam tą pierwszą królową. Najwyżej sobie wypełnimy magazyny i używam książki. To będzie pierwszy level. Teraz teoretycznie mógłbym sobie wypełnić te magazyny. To wiecie co, i tak zrobię. To sobie pójdziemy na magazyny czarnego eliksiru.
E, gdzieś tutaj tu jest. Sobie wypełnimy go po prostu. I wstawimy kolejną, ponieważ mam Book of Everything również, czyli książka do wszystkiego. I myślę, że ona będzie dość przydatna w tym momencie, więc wstawiam królową na kolejny level. To już zobaczcie, potrzeba, dopóki można oczywiście, bo potem nie wiem, czy nie będzie trzeba wybudować większego skarbca. Chociaż te pięć leveli może jakoś przejdzie. No więc co, idziemy. Mamy wstawione i mamy Book of Everything. Poleciała archerka. Teraz trzeba strategicznie pomyśleć, żeby jej nie zająć przez przypadek. Więc mamy jeszcze tak. Mamy jeszcze w tym momencie... Właściwie do Herosa już nie mamy nic. Uuu. To będzie lipa. Ale mamy oczywiście książki... Nie, mamy jeszcze książkę na Herosa. Nie mamy młotek na Herosa. O kurde, to mi zabraknie chyba jeden level. No to w takim razie tak, lecimy tutaj na tą królową. Eee, zrobimy sobie, użyjemy młotek. Tu wtedy nie trzeba nic płacić kompletnie. To już mamy sześćdziesiąty trzeci level. No i teraz co? No i teraz idziemy do sklepu. Wiem, że miało być odliczanie na te, na te młotki, ale ja mogę kupić. Mogę kupić Hammer of Heroes. To bardzo dobrze. No i używamy Hammer of Heroes. Wow, co jest grane? Aha. Uff, przed chwilą się przestraszyłem. Źle nacisnąłem. Mamy tutaj sześćdziesiąty czwarty level. Jeszcze jeden level potrzeba tylko, żeby ją teraz wymaksować. Ale ja już nie będę miał chyba czym, bo już nam nie pozwolą teraz kupić młotków. Nie wiem, czy wiecie. Widzicie? Teraz jest odliczanie tygodniowe. Ja kupiłem te młotki o wiele wcześniej, żebym teraz je mógł użyć, żeby odliczanie się yy, nie liczyło. Jejku, normalnie to by aż się chciało to zrobić, no ale niestety nie mogę sobie na to pozwolić, więc spokojnie czekamy. sześćdziesiąty czwarty level będzie w moim wypadku i zobaczymy, jak to będzie później, bo jeśli czegoś nie przeoczę, właściwie mógłbym ją wstawić teraz. Właściwie to mógłbym ją teraz wstawić, by trzeba było nafarmić i za pięć dni by była gotowa i mam tysiąc, mam tysiąc gemów i ty tysiąc gemów bym spokojnie mógł sobie ją przyspieszyć, ale zbieram też gemy oczywiście, bo co jest bardzo ważne, szczególnie jeśli się idzie gdzieś na E S L albo coś w tym stylu, to bardzo dobrze jest mieć na przykład sloty na bazy i ja w tym momencie dwóch mi jeszcze brakuje, czyli za tysiąc pięćset zbieram pomalutku sobie z tych gemów, które są. A, jeszcze poczekajcie, jeszcze przecież mamy Gold Pass. Sobie w takim razie przypomniałem, że mamy Gold Pass i czy my tutaj mamy już książeczkę? Nie mamy tutaj książki na Herosa, a szkoda. Jest ona gdzieś tutaj na pewno. To właściwie możemy już wziąć. Czyli możemy znowu sobie wypełnić magazyny całkowicie.
Możemy sobie zupełnie wymaksować wszystko tutaj, ale patrzę, czy jest Book of Heroes gdzieś tutaj, czy jakakolwiek inna książeczka. Eee, jest, ale bardzo daleko. Ja niestety nie mam tego wymaksowane, więc muszę jeszcze poczekać i królowa będzie na maksymalnym levelu. Ale wczoraj mieliśmy live'a, na którym też dawaliście datki na naszą drużynę. Nie wiem, co będziemy robić z tymi datkami, ale na pewno je użyjemy w dobrym celu w Katowicach. Mam nadzieję. E, tacy dobroczyńcy jak Dorro, Skarabeusz, Czucza, e, Gali, który wcześniej dał, Lucas. E, to są osoby, które dały bardzo duże kwoty, no powyżej stu złotych. E, w sumie zebraliśmy ponad dziewięćdziesiąt pięć funtów, nie zbierając tak naprawdę. Także dziękujemy wam serdecznie w imieniu całej ekipy, nas pięciu, którzy będziemy jechać na E S L. Mam nadzieję, że nie zawiedziemy was, <laughs> a przynajmniej nie poka- pokażemy dobry poziom, jak będziemy tam. E, także bardzo serdecznie wam chciałem wszystkim za to podziękować. No i cóż, no i ja biorę się dalej do maksowania wioski. Nie wiem, czy wiecie, po wczorajszym live'ie e, moja wioseczka wygląda, po wczorajszym live'ie mam wymaksowaną królową, ale to tylko dzięki Lukasowi, który właściwie dał mi dwieście złotych na wymaksowanie tych herosów. E, Warden jest trzydzieści cztery, jeszcze mam jedną książeczkę, więc będzie na pewno na levelu, zaraz zobaczymy, czy to jest prawda. Będzie na pewno na levelu trzydzieści pięć, potem dwie książeczki chyba użyję na króla, żeby każdy heros miał przynajmniej trzydziesty piąty level, to będę próbował, wow, to będę próbował robić w tą stronę. No i potem, y, potem reszta już chyba zostanie taka, jaka jest. W każdym razie dziękuję wam wszystkim serdecznie. No i zapraszam do Katowic już wkrótce, dwudziestego szóstego, pamiętajcie, lecimy. Do zobaczenia, pa pa!